Dzień dobry. Ja nazywam się Aleksander Majdański, a to jest kanał Wywołani. Dziś w cyklu opowiem Ci o zdjęciu. Chciałbym Wam pokazać zdjęcia, które zostały nominowane do World Press Photo, czyli najbardziej prestiżowej nagrody dla fotoreporterów prasowych. Jest to fotograficzny Oscar. Konkurs World Press Photo powstał w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym piątym roku. Od dwóch lat zasady konkursu zmieniły się i nie ma już podziału na kategorie, takie jak sport, kultura, news czy portret. Teraz wybiera się najlepsze zdjęcia pojedyncze, fotoreportaże czy projekty długoterminowe. Dziś pokażę Wam tylko te zdjęcia, które pretendują do zdjęcia roku. Teraz wybiera się po jednym najlepszym zdjęciu z danego kontynentu, tak zwanych zwycięzców regionalnych, i spośród tych zdjęć wyłania się zwycięzców, czyli zdjęcie roku. I na tych sześciu zdjęciach chciałbym się skupić. A najlepsze zdjęcie z Afryki to... Zobaczcie sami, już Wam czytam opis. Sugri Zenabu, przywódczyni społeczności z Gambaga, siedzi otoczona mieszkańcami obozu czarownic. Zenabu wykazuje pewne oznaki utraty pamięci związane z demencją. Wraz ze wzrostem oczekiwań długości życia demencja staje się coraz większym problemem zdrowia publicznego i społeczno-kulturalnego w Ganie i całej Afryce. Brak świadomości społecznej na temat zachowań związanych z tą chorobą sprawia, że kobiety wykazujące objawy są czasami postrzegane jako czarownice. W Ganie mogą zostać wysłane do tak zwanych obozów czarownic. Ameryka Północna i Środkowa to to zdjęcie oraz jego opis. Alfredo, Ubaldo i Jose opiekują się ulami na pustyni w Arizonie. Znaczny spadek przepływu rzeki Colorado spowodowany brakiem deszczu i rosnącym zapotrzebowaniem na wodę w górnym brzegu wymaga od tych pracowników dostarczania wody dla pszczół. Upały i susza osłabiają pszczoły, czyniąc je bardziej podatnymi na patogeny i pasożyty, a także wpływają na rośliny. W latach dwa tysiące dziewiętnastym dwudziestym kolonie pszczół niezbędnych do zapylania upraw spadły o czterdzieści trzy przecinek siedem procent w całych Stanach Zjednoczonych. Ameryka Południowa i najlepsze zdjęcie z tego regionu zostało wykonane w Peru. Pracownicy zajmują się środowiskiem. Katastrofa spowodowana wyciekiem ropy. piętnastego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego. Prawie dwanaście tysięcy baryłek ropy naftowej wyciekło do morza podczas rozładunku tankowca w rafinerii hiszpańskiego Międzynarodowego Koncernu Naftowego. Wyciek rozciągał się na siedem przecinek trzynaście kilometra kwadratowego, zanieczyszczając plażę, zabijając dziką przyrodę i wpływając na środowisko, co rząd peruwiański nazwał najgorszą katastrofą ekologiczną kraju. Eksperci O N Z uważają, że jej skutki utrzymają się nawet przez dziesięć lat.
Azję reprezentuje ta fotografia, a oto jej opis. Izraelska policja pobiła żałobników towarzyszących trumnie dziennikarki Shirin Abu Akleh podczas pogrzebu we wschodniej Jerozolimie. Policja zabroniła ludziom nieść trumnę przez miasto, a żałobnicy skandowali: poświęcamy nasze dusze i krew dla ciebie, Shirin. Abu Akleh, doświadczona reporterka konfliktu palestyńsko-izraelskiego, została zastrzelona podczas relacjonowania izraelskich nalotów wojskowych na zachodnim brzegu. Po początkowych zaprzeczeniach izraelskie wojsko przyznało, że istnieje duże prawdopodobieństwo, że Abu Akleh została zastrzelona przez izraelskiego żołnierza. Południową Azję i Oceanię reprezentuje ta fotografia. Bojownicy ruchu oporu z Ludowych Sił Obronnych wycofują się z ciałem towarzysza po zderzeniu z wojskami birmańskimi. Ludowe Siły Obronne walczą u boku regionalnych i etnicznych grup zbrojnych, które sprzeciwiają się dyktaturze wojskowej w Mjanmie. Jest to zbrojne skrzydło równoległego rządu, utworzonego głównie przez usuniętych demokratycznych prawodawców w następstwie wojskowego zamachu stanów. Fotograf, ryzykując osobiście, spędził rok z ludźmi, którzy dołączyli do tego połączonego ruchu oporu. I na koniec nasza Europa. Jak myślicie, jakie to jest zdjęcie? Pocieszana przez swojego partnera Jewgenija Wlasenko i swoją matkę Lubow, Jana Bachek płacze nad ciałem swojego ojca Wiktora, który został zabity podczas kupowania chleba w czasie ostrzału Charkowa. Siły rosyjskie zaczęły posuwać się w kierunku Charkowa, drugiego co do wielkości miasta Ukrainy, tuż po inwazji dwudziestego czwartego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Przez cały marzec i kwiecień miasto było częściowo okrążone i pozostawało pod ciężkim ostrzałem. W maju Ukraina wymusiła wycofanie się Rosji z najbliższych okolic Charkowa. Tak przedstawia się według jury sześć najlepszych prasowych zdjęć świata. Co o tym myślicie? Możemy podyskutować. Napiszcie w komentarzach o tym i o tym, które zdjęcie według Was zasługuje na to miano. Ja osobiście uważam, że cały konkurs idzie troszeczkę w złą stronę. Teraz chyba organizatorzy chcą być tak poprawni politycznie, że ważniejsza jest formuła i równouprawnienie niż fotografia. Zamiast wybierać najlepsze zdjęcia, wybierają historię. Idą w pokazywanie zmian klimatu, ochrony środowiska i planety. Oczywiście to wszystko jest ważne, ale jeśli byłyby kategorie, można te zdjęcia także wyróżnić. Bo teraz zdjęcia sportowe, przyrody, news czy portret walczą w jednej kategorii.
Jak to teraz porównać i wybrać to najlepsze i najważniejsze? Trzy lata temu było to jeszcze po osiem kategorii, zdjęcia pojedyncze i reportaże, gdzie nagradzano trzy pierwsze miejsca. Mogliśmy zatem obejrzeć najlepsze dwadzieścia cztery zdjęcia pojedyncze i dwadzieścia cztery fotoreportaże w różnych kategoriach oraz projekty długoterminowe. Teraz zostało nam według jury po sześć najlepszych zdjęć pojedynczych, fotoreportaży, projektów długoterminowych i własnych projektów. Czy te sześć zdjęć to są najlepsze zdjęcia fotoreporterskie i prasowe dwa tysiące dwudziestego drugiego roku? Uważam osobiście, że nie. Jeśli jesteście ciekawi, jak to wyglądało przed laty, zajrzyjcie na stronę World Press Photo do zakładki archiwum. Tam są wszystkie zdjęcia z poprzednich lat, te podzielone na kategorie i te obecne, regionalne. Wyróbcie sobie zdanie, tam jest naprawdę kawał wielkiej fotografii i zobaczcie, co jest bardziej ciekawe. Czy sama fotografia, która opowiada historię, czy historia, która opowiada o fotografii. Jeśli podobają Ci się takie historie jak ta, zapraszam do zasubskrybowania mojego kanału, a niedługo będzie ich jeszcze więcej.